Co lubisz w bieganiu? Bo ja lubię to, że mogę się totalnie odciąć od rzeczywistości, od problemów. Mogę sobie na spokojnie przemyśleć pewne sytuacje, a czasami jak chcę, mogę nie myśleć, mogę wpaść w tak zwany punkt zero, albo jak mówi Beata Sadowska, mogę osiągnąć stan medytacji w ruchu, który kocham. A czasami też lubię sobie pobiegać z muzyką i totalnie popłynąć w biegowy melanż, czyli kadr musi być zajebisty. Wyobraź sobie świt albo zachód słońca, ulubiona muzyka, przyspieszony oddech, podniesiony puls i uwalniające się endorfiny. To jest ten świat, w którym się zakochałem, to jest ten świat, od którego jestem uzależniony. Jest to coś, co powoduje, że biegając mam ciary, biegając czuję się tak, jakbym był bohaterem filmu, a każdy kadr, każda scena jest w mojej głowie i tylko ja kreuję to, co się dalej wydarzy. Ja jestem główną postacią, a jeśli mam ochotę, to nie jestem główną postacią. I to jest piękne, że w trakcie biegania pracuje wyobraźnia. Nie skupiam się tylko na swoim ciele i na tym, żeby być szybszym, bardziej wydolnym i bardziej wytrzymałym, ale też bardzo rozwijam swoją głowę, a muzyka w tym niewątpliwie pomaga, w szczególności jeśli jest dobra. Ale w tym wszystkim jest jeden element, o którym trzeba pamiętać. Tak mało brakuje. W bieganiu z muzyką można się zatracić. To jest świat, który pochłania i kiedyś byłem świadkiem takiej sytuacji, w której jedna osoba, która biegała, biegła akurat wtedy, słuchała muzyki i była tak pogrążona w swoim biegowym transie, że wbiegła na pasy przy czerwonym świetle i dosłownie o włos minął ją samochód i do tragedii było tyle, mniej więcej dosłownie tyle. I to był jeden z wycinków rzeczywistości, której doświadczyłem, ale tego typu sytuacji jest więcej. Ludzie, którzy biegają z muzyką, totalnie są wyłączeni z rzeczywistości. Grozi to na przykład tym, że biegając po lesie albo w terenach niezabudowanych często są jakieś psy, które nas zaczepiają, bo czują się zaczepione. Często nie kontrolujemy tego, co się dzieje dookoła, bo nie słyszymy rzeczywistości nas otaczającej. Jesteśmy z niej wyłączeni. Ostatni raz. Ponownie apeluję o jedno. Apeluję o to, abyście byli świadomi rzeczywistości, która was otacza. Bieganie z muzyką to jest coś fantastycznego i nie byłbym w stanie z tego zrezygnować, ale weźmy pod uwagę, że nie jesteśmy sami i że nie każde miejsce jest dobre do tego, aby totalnie wpaść w trans i się wyłączyć. Dlatego to, co polecam, to w miarę możliwości bieganie z na tyle głośno ustawioną muzyką albo na tyle cicho ustawioną muzyką, abyście słyszeli, co się dzieje dookoła i byli tego świadomi. Albo bardzo sprawdzony patent, biegamy z jedną słuchawką w uchu, a drugie ucho jest wolne i może słuchać, i może doświadczać tego, co się dzieje dookoła. Także ludzie, biegajmy świadomie, biegajmy bezpiecznie i uważajmy na to, co się dzieje dookoła. Nie chcę tutaj ponownie wprowadzać elementu strachu. Nie chcę podszywać biegania tej mistycznej, pięknej, niesamowitej, pierwotnej, naturalnej czynności strachem, ale wszystko dla ludzi, wszystko w odpowiednim środowisku i z zachowaniem pewnych zasad. Dobra, mamy.